Trzy najlepsze produkty spożywcze pomagające zapobiegać skurczom nóg u seniorów. Budowanie silniejszych, zdrowszych mięśni. Czy jesteś sfrustrowany tym, że budzisz się w nocy z bolesnymi skurczami nóg, albo zmagasz się ze sztywnymi mięśniami, które utrudniają ci codzienne poruszanie się? Mam dla ciebie dobrą wiadomość, wybór odpowiednich produktów spożywczych może pomóc rozluźnić mięśnie, poprawić krążenie i powstrzymać skurcze, zanim się pojawią. W tym filmie podzielimy się trzema najlepszymi superproduktami, które pomagają starszym osobom unikać skurczów, utrzymać silniejsze mięśnie i zachować sprawność ruchową. Zostań z nami. Te wskazówki żywieniowe mogą naprawdę zmienić Twoją codzienność. Zanim zaczniemy, powiedz, skąd nas oglądasz? Napisz swoją lokalizację w komentarzu i śmiało zadawaj pytania. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić najnowszych porad zdrowotnych od Health trzysta sześćdziesiąt pięć. Zacznijmy od jajek. Spośród wszystkich produktów bogatych w składniki odżywcze wzmacniających mięśnie, jajka są wyjątkowe. Zawierają mnóstwo niezbędnych witamin i minerałów. Ale jak konkretnie jajka pomagają seniorom radzić sobie ze skurczami nóg? Spójrzmy na to dokładniej. Zmęczenie mięśni to jedna z głównych przyczyn skurczów, a białko pomaga w naprawie i utrzymaniu tkanki mięśniowej. Osoby starsze często mają większy problem z podtrzymaniem masy mięśniowej, to stan zwany sarkopenią, przez co są bardziej narażone na skurcze i osłabienie mięśni. Jajka to doskonałe źródło pełnowartościowego białka, dostarczającego wszystkich dziewięciu niezbędnych aminokwasów. Już jedno duże jajko zawiera sześć gramów wysokiej jakości białka wspierającego odbudowę mięśni, zmniejszenie zmęczenia, poprawę efektywności skurczów mięśni oraz zapobieganie skurczom. Jedzenie jajek może pomóc w zachowaniu siły mięśni i wytrzymałości, oferując pewną ochronę przed nieprzyjemnymi skurczami mięśni. Niestety, witamina D zawarta w jajkach staje się coraz ważniejsza wraz z wiekiem. Witamina D pozwala organizmowi przyswajać wapń i pomaga mięśniom prawidłowo się kurczyć. Gdy jej brakuje, pojawia się osłabienie, skurcze, a nawet przewlekły ból. Badania pokazują, że osoby starsze z niedoborem witaminy D częściej i silniej odczuwają skurcze nóg, a żółtka jaj są jednym z nielicznych naturalnych źródeł tej witaminy, dostarczając jej umiarkowaną ilość. Choć na ogół witaminę D wytwarza się pod wpływem światła słonecznego, seniorzy często spędzają więcej czasu w pomieszczeniach, co zwiększa ryzyko niedoboru. Włączenie jajek do diety może przynieść pewną ulgę, ale nie rozwiązuje problemu w pełni. Jedno jajko zawiera zaledwie około czterdzieści witaminy D, znacznie mniej niż osiemset. jeden zero U, których zazwyczaj potrzebują osoby starsze każdego dnia.
Niestety, nawet przy regularnym spożywaniu jajek, wiele osób nadal będzie mieć niedobory, chyba że uzupełni dietę o inne produkty, takie jak wzbogacone produkty mleczne lub tłuste ryby, albo w razie potrzeby sięgnie po suplementy. Historia witaminy D i zdrowia mięśni to tylko jeden z wielu przykładów pokazujących, jak starzenie się może po cichu odbierać to, co kiedyś było naturalne i łatwe. Oprócz witaminy D istotna jest również witamina B dwanaście. Jej niski poziom powoduje, że nerwy przestają działać prawidłowo, prowadząc do skurczów i drętwienia. Dla wielu osób utrzymanie odpowiedniego poziomu tych składników odżywczych to powolna, czasami samotna walka z zaciskającym się powoli uściskiem starości. Jajka wspierają zdrowie układu nerwowego, dostarczając witaminy B dwanaście oraz choliny, które pomagają w utrzymaniu osłonki mielinowej izolującej nerwy, ułatwiają sprawną komunikację między nerwami i mięśniami, co zapewnia prawidłowy ruch, a także mogą zapobiegać skurczom związanym z neuropatią, częstym problemem u diabetyków i osób starszych. Regularne spożywanie jajek może pomagać w utrzymaniu prawidłowego funkcjonowania nerwów, zmniejszając ryzyko skurczów mięśni spowodowanych nieprawidłową pracą sygnałów nerwowych. Czy osoby starsze są bardziej narażone na skurcze mięśni z powodu niedoboru witaminy B dwanaście? I czy jajka mogą zrobić różnicę? Tak, osoby starsze są bardziej podatne na niedobory B dwanaście, ponieważ ich żołądki wytwarzają mniej kwasu, co ogranicza wchłanianie tej witaminy. Dodatkowo, niektóre leki, na przykład metformina stosowana przy cukrzycy lub środki na refluks żołądkowy, mogą jeszcze bardziej obniżać poziom B dwanaście, a ograniczenie spożycia produktów zwierzęcych także przyczynia się do niedoborów. Brak witaminy B dwanaście jest znanym czynnikiem wywołującym skurcze, osłabienie mięśni, mrowienie, drętwienie, ból nerwów oraz anemię, która zmniejsza ilość tlenu dostarczanego do mięśni. Jajka to świetna opcja dla seniorów, ponieważ są lekkostrawne, łatwe do przygotowania, zawierają witaminę B dwanaście i stanowią źródło białka oraz innych witamin, przy niższej zawartości tłuszczu w porównaniu do czerwonego mięsa. W porównaniu z mięsem czy rybami, jajka są wyjątkowo wygodne dla starszych osób z wrażliwym układem trawiennym, które jednocześnie chcą pokryć zapotrzebowanie na witaminę B dwanaście. Dla wegetarian polegających na nabiale, ale unikających mięsa, jajka stanowią jedno z niewielu pewnych źródeł witaminy B dwanaście, niezbędnej do zachowania zdrowia. Wciąż powraca pytanie, ile jajek tygodniowo seniorzy mogą bezpiecznie spożywać, by wspierać mięśnie, nie pogarszając przy tym problemów z cholesterolem. Najnowsze badania pokazują, że spożywanie około sześć siedem jajek tygodniowo jest na ogół bezpieczne dla starszych dorosłych, którzy cieszą się dobrym zdrowiem, mając niewielki wpływ na poziom cholesterolu.
Zalecenia zmieniają się jednak w przypadku osób z problemami kardiologicznymi lub wysokim cholesterolem. Tu niezbędna jest konsultacja lekarska, choć nawet wtedy zamiana przetworzonych wędlin na jajka zwykle okazuje się łagodniejszym wyborem dla serca. Niektórzy zastanawiają się, czy jajka mogą złagodzić dokuczliwe nocne skurcze nóg, powszechne w podeszłym wieku. Najczęściej ich przyczyną są przeciążenia mięśni, utrata elektrolitów lub zaburzenia nerwowe. Jajka dostarczają białka wspierającego odbudowę mięśni, B dwanaście stabilizującej nerwy, witaminę D i wapń. Wszystko to może po cichu wspierać to, co ucieka wraz z wiekiem. Spożywanie jajek na kolację lub śniadanie może złagodzić uciążliwe noce, wspierając nocną regenerację mięśni. Mimo to zalecenia te niosą w sobie pewną nutę smutku. Niektórzy seniorzy muszą ograniczać białko lub cholesterol i mogą sięgać jedynie po białka jaj, a cukrzycy powinni łączyć jajka z błonnikowymi dodatkami. Dla większości jednak jajka pozostają prostym, pożywnym pokarmem, który wspiera starzejące się mięśnie i nerwy, nawet gdy inne możliwości powoli znikają z talerza. Aby seniorzy mogli jak najlepiej wykorzystać swoją dietę, warto, by jedli jajka często, około sześciu lub siedmiu tygodniowo, i łączyli je z innymi pełnowartościowymi produktami, takimi jak zielone warzywa liściaste, nabiał oraz orzechy. Pomocne jest też utrzymywanie nawodnienia organizmu i właściwej równowagi elektrolitowej. Jajka to szczególnie dobry, prosty dodatek dla osób chcących ograniczyć skurcze mięśni. Wbijanie jajka do śniadania to łatwy sposób na wsparcie zdrowia mięśni. Kolejnym świetnym wyborem są banany. Dzięki wysokiej zawartości potasu, minerału kluczowego dla ruchu mięśni, funkcjonowania nerwów i regulacji płynów, banany mogą zapobiegać skurczom mięśni. Jeden średni banan zawiera około czterysta dwadzieścia miligramów potasu, co stanowi około dwanaście procent dziennego zapotrzebowania większości osób. Regularne jedzenie jednego lub dwóch bananów dziennie pomaga utrzymywać stabilny poziom potasu, wspiera prawidłowe skurcze mięśni, płynny przepływ impulsów nerwowych i odpowiednią równowagę płynów, co wszystko razem zmniejsza ryzyko skurczów związanych z odwodnieniem. Gdy poziom potasu spada zbyt nisko, mięśnie zaczynają częściej się kurczyć. Potas jest niezbędny do przesyłania impulsów elektrycznych między nerwami a mięśniami. Gdy brakuje tego pierwiastka, nerwy i mięśnie przestają właściwie współdziałać, co prowadzi do częstszych skurczów. Utrudnia to także komórkom utrzymanie właściwej gospodarki wodnej, co może powodować sztywność i dyskomfort w mięśniach. Badania wskazują, że osoby starsze są bardziej podatne na niedobór potasu, często z powodu czynników takich jak zmniejszony apetyt, ograniczone spożycie pokarmów, skutki uboczne niektórych leków, nadmierne pocenie się lub odwodnienie.
Gdy poziom potasu spada, mięśnie często stają się nadmiernie pobudzone, co prowadzi do skurczów i sztywności, a nerwy mogą nieprawidłowo przekazywać sygnały, powodując mimowolne skurcze mięśni. Równowaga płynów w komórkach również zostaje zaburzona, co dodatkowo sprzyja uczuciu dyskomfortu. Spożywanie bananów może pomóc osobom starszym uzupełnić poziom potasu i utrzymać prawidłową pracę mięśni. Magnez to kolejny ważny minerał obecny w bananach. Wspomaga rozluźnienie mięśni, zapobiega ich nadmiernym skurczom, wspiera produkcję A T P jako źródła energii dla mięśni i reguluje zarówno poziom wapnia, jak i potasu, co co razem sprzyja optymalnej pracy mięśni. Jeden banan dostarcza trzydzieści dwa miligramy magnezu, więc stanowi praktyczny sposób na zapobieganie sztywności i skurczom mięśni. Ponieważ wielu seniorów nie spożywa wystarczającej ilości magnezu, warto łączyć banany z produktami takimi jak zielone warzywa liściaste i orzechy, aby jeszcze lepiej wspierać regenerację mięśni i zmniejszać skurcze. Nocne skurcze łydek, niechciane spazmy, które pojawiają się w nocy, są często związane z zaburzeniami równowagi potasu lub magnezu, odwodnieniem albo słabym krążeniem. Dzięki połączeniu potasu, magnezu i nawilżających węglowodanów, banan zjedzony godzinę lub dwie przed snem może pomóc rozluźnić mięśnie, zmniejszyć częstotliwość i nasilenie skurczów, utrzymać równowagę elektrolitową, a nawet poprawić jakość snu. Jeśli chodzi o witaminę B sześć zawartą w bananach, ten składnik odgrywa istotną rolę we wspieraniu pracy nerwów i regeneracji mięśni. Witamina B sześć pomaga organizmowi syntetyzować neuroprzekaźniki, takie jak serotonina i dopamina, które są kluczowe dla prawidłowego przesyłania sygnałów nerwowych. Wspiera także metabolizm białek zaangażowanych w naprawę mięśni i poprawia wchłanianie magnezu. Dzięki tym właściwościom witamina B sześć może pomóc uspokoić podrażnione nerwy, przyspieszyć gojenie mięśni i dodatkowo zmniejszyć ryzyko wystąpienia skurczów lub zmęczenia mięśniowego. Witamina B sześć, często pomijana, wywiera potężny wpływ na układ nerwowy. W cieniu jej niedoboru neuroprzekaźniki rozpadają się, kontrola nad mięśniami słabnie, a stan zapalny po cichu podgryza tkanki, spowalniając regenerację i zostawiając mięśnie podatne na urazy. Jeden banan zawiera zero przecinek cztery miligrama tej nieuchwytnej witaminy, prawie trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania osób starszych, a mimo to tak wielu jej nie dostarcza. W zakamarkach badań wyłania się ponury wzorzec: niski poziom B sześć sprzyja skurczom i spazmom mięśniowym, zaburzeniom pracy nerwów wywołującym ból, który nie chce ustąpić, oraz zmęczeniu wysysającemu energię jak coś z mroku. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku rzuciło na to jeszcze ostrzejsze światło.
Seniorzy z niedoborem B sześć byli dręczeni częstymi, nieustępliwymi skurczami łydek. Banany oferują pewną ochronę, dostarczając B sześć, by utrzymać nerwy w ryzach, przywracając ciało do równowagi dzięki potasowi i magnezowi oraz stabilizując sód, dyrygenta skurczów mięśni i cichego zawahania przed rozluźnieniem. Ale ulga jest krucha, bez odpowiedniej ilości wody obrona organizmu słabnie. Odwodnienie czai się, gotowe wywołać te same skurcze, którym banany mają zapobiegać. Najlepszą obroną jest picie co najmniej sześć do ośmiu szklanek wody dziennie w połączeniu z regularnym spożyciem bananów. Ile bananów powinni jeść seniorzy dla tej ochrony? Jeden banan dziennie to rozsądna, bezpieczna ilość, dawka wspierająca dostarczanie B sześć i kluczowych elektrolitów. Osoby nękane uporczywymi skurczami mięśni mogą ostrożnie spróbować drugiego banana, ale więcej nie znaczy lepiej, bo nadmiar potasu niesie za sobą inne, ukryte zagrożenia. Każdego banana warto popić wodą lub wodą kokosową, by odpędzić widmo odwodnienia i uchronić mięśnie przed walką ze skurczami. Tej niepewnej równowadze składników odżywczych i płynów cienie ustępują, przynajmniej na jakiś czas. Optymalna ilość spożywanych bananów może się różnić w zależności od osoby, ale zazwyczaj zjedzenie jednego banana dziennie zapewnia odpowiednią ilość potasu i magnezu, co korzystnie wpływa na zdrowie mięśni. Osoby, które często doświadczają skurczów mięśni, mogą przekonać się, że jedzenie dwóch bananów dziennie przynosi jeszcze lepsze rezultaty. Ponieważ banany zawierają znaczną ilość naturalnych cukrów, starsze osoby z cukrzycą powinny spożywać je z umiarem i najlepiej łączyć z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak orzechy lub pełnoziarniste, co pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. U seniorów borykających się z częstymi skurczami mięśni codzienne spożywanie banana, odpowiednie nawodnienie oraz zbilansowana dieta mogą zauważalnie poprawić funkcjonowanie mięśni i zmniejszyć liczbę skurczów. Poza bananami i zielonymi warzywami liściastymi, które są znanym źródłem potasu i magnezu, wartościowym dodatkiem do diety zapobiegającym skurczom mięśni są orzechy i nasiona. Bogate w magnez, potas, białko oraz zdrowe tłuszcze. Orzechy i nasiona pomagają mięśniom się rozluźniać, poprawiają krążenie krwi i wspierają równowagę elektrolitową. Włączenie do diety migdałów, pestek dyni czy nerkowców pokazuje, jak te produkty mogą wspierać silniejsze mięśnie, mniej podatne na skurcze u osób starszych. Częstą luką żywieniową u seniorów jest niedobór magnezu, który przyczynia się do regularnych, a nieraz silnych skurczów nóg, ale orzechy i nasiona to doskonały sposób na naturalne zwiększenie spożycia magnezu i minimalizowanie tej dolegliwości.
Oto lekko zmieniona wersja Twojego tekstu z bezpośrednią odpowiedzią na Twoje pytanie. Magnez w porcji dwadzieścia osiem g, pestki dyni sto sześćdziesiąt osiem milimetrów, migdały siedemdziesiąt siedem milimetrów, orzechy nerkowca siedemdziesiąt cztery milimetrów. Podjadanie niewielkiej garści orzechów każdego dnia może pomóc przywrócić odpowiedni poziom magnezu, co wspiera rozluźnienie i prawidłowe funkcjonowanie mięśni. Chociaż banany zwykle kojarzą się z potasem, wiele orzechów i nasion także zawiera go w znacznych ilościach. Oto zawartość potasu dwadzieścia osiem g, pistacje dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów, białe dwieście g, orzechy nerkowca sto sześćdziesiąt milimetrów, ponieważ z potem organizm traci zarówno magnez, jak i potas. Uzupełnienie tych minerałów wspomaga regenerację i zapobiega skurczom mięśni. Dlaczego orzechy i nasiona pomagają w przywracaniu elektrolitów? Są bogate w magnez i potas, które wspomagają regenerację mięśni po wysiłku. Dostarczają zdrowych tłuszczów łagodzących stany zapalne mięśni, to zapewniają białko wspierające naprawę mięśni. Starsze osoby, które po aktywności mają skurcze mięśni, mogą zauważyć poprawę, jeśli codziennie sięgną po garść orzechów lub nasion. Zdrowe tłuszcze w orzechach i nasionach pomagają utrzymywać naczynia krwionośne drożne, co ułatwia dostarczanie tlenu i składników odżywczych do mięśni. Orzechy włoskie i siemię lniane dostarczają szczególnie dużo kwasów omega trzy, które zwalczają stany zapalne, a migdały i nerkowce zawierają tłuszcze jednonienasycone poprawiające krążenie, co może zmniejszyć ryzyko bolesnych skurczów nóg, zwłaszcza nocą. Podsumowując, regularne jedzenie orzechów może pomóc ograniczyć skurcze wynikające ze słabego przepływu krwi. Co do Twojego pytania, tak, orzechy i nasiona mogą pomóc złagodzić stany zapalne związane z bólem mięśni, zmęczeniem i skurczami. Unikalne połączenie przeciwzapalnych tłuszczów i kluczowych minerałów sprawia, że efektywnie wspierają komfort mięśni oraz regenerację organizmu po wysiłku. Przewlekły stan zapalny podgryza tkankę mięśniową, pozostawiając starsze osoby narażone na nieustanne skurcze i przewlekłe bóle. Sztywność wkrada się niepostrzeżenie, zamieniając każdy ruch w potencjalne zagrożenie, ale dziwna tarcza kryje się na widoku orzechy i nasiona. Te z pozoru niewinne produkty skrywają przeciwutleniacze i substancje przeciwzapalne, związki, które walczą z chaosem wywołanym stresem oksydacyjnym. Ich działanie przenika do mięśni, gasząc ogniska zapalenia, przyspieszając regenerację i tworząc naturalną tarczę przed bólem, który nieustannie śledzi starzejące się ciało. Dla osób dręczonych przewlekłym bólem mięśni lub uporczywym, gryzącym bólem artretyzmu, dodanie do posiłków orzechów włoskich, siemienia lnianego czy migdałów staje się czymś więcej niż decyzją dietetyczną. To cicha, nieustanna walka z własnym ciałem. Nie wszystkie orzechy i nasiona mają jednakową, tajemniczą moc.
Niektóre przynoszą szczególną ulgę, pestki dyni są bogate w magnez, migdały dostarczają kluczowego potasu i magnezu. Pistacje oferują solidną dawkę potasu, jedną z najwyższych wśród orzechów, a nerkowce wprowadzają magnez i zdrowe tłuszcze, które pomagają utrzymać prawidłowe krążenie. Orzechy włoskie, pełne kwasów omega trzy, niemalże działają jak lekarstwo, tłumiąc stany zapalne w mięśniach. Najlepszą obronę daje różnorodna mieszanka, czerpiąca z wielu źródeł, dzięki czemu każdy mięsień staje się nieco lepiej przygotowany. Jednak pojawia się ostrzeżenie, te produkty są równie kaloryczne, co potężne. Spożycie większej ilości niż niewielka garść, około trzydzieści gramów, czyli dwadzieścia migdałów, może prowadzić do własnych problemów. Odpowiednia porcja lub kilka łyżek nasion rozsypanych po posiłkach wystarczy, by oddalić nocny strach przed skurczami nóg, nie pozwalając, by nadmiar kalorii rzucił cień. Dla tych, którzy szukają wskazówek, idealna porcja prześlizguje się niemal niezauważenie około trzydziestu gramów orzechów dziennie lub może dwie łyżki nasion. Nasiona takie jak siemię lniane, chia czy dynia, rozsypane na posiłkach, mogą po cichu wzmacniać twoje zdrowie, ale jest w tym coś niepokojącego, jakby ich działanie czaiło się pod powierzchnią. Wybór czasu wydaje się niemal rytualny. Sięgnij po orzechy czy nasiona w towarzystwie posiłków, aby wydobyć z nich wartości odżywcze, zanim noc zapadnie, by odpędzić skurcze nękające ciemność, albo tuż po wysiłku, jakby nam odstraszenie bólu i dreszczy, które mogą nadejść. Umiar to jedyna ochrona, zbyt wiele orzechów przechyla szalę, obciążając cię niechcianymi kilogramami lub czymś gorszym. Ostrzeżenia te warto mieć na uwadze, orzechy zawierają zaskakująco wiele kalorii, a ich nadmiar potrafi niepostrzeżenie się skumulować, jeśli stracisz kontrolę. Słone czy przetworzone warianty, choć kuszące, skrywają wysoką zawartość sodu, który wyciąga wodę z organizmu, wysuszając cię i po cichu zwiększając ryzyko skurczów. U niektórych alergie kryją się jak cisi drapieżcy, gotowe zaatakować znienacka. Osoby o wrażliwym układzie trawiennym muszą uważać, bo błonnik zawarty w orzechach i nasionach może wzbudzić niepokój, prowadząc do wzdęć lub dyskomfortu, który pozostaje długo po zniknięciu smaku. Najrozsądniejsza strategia? Dobieraj porcje z rozwagą, bez soli, na surowo lub lekko prażone i nigdy nie przekraczaj granicy nadmiaru. Tylko wtedy możesz liczyć na to, że odepchniesz skurcze, nie otwierając drzwi ciemniejszym konsekwencjom. U seniorów, którzy rozpaczliwie pragną ulgi od nocnych męczarni, umiarkowana porcja orzechów lub nasion czyni codzienne posiłki czymś na kształt tarczy. Smaczną? Być może, ale zawsze ze świadomością, że